Witam serdecznie. Poniedziałek trzydziestego marca. Szanowni Państwo, spotykamy się z wieloma sprzecznymi informacjami. Ja mogę powiedzieć, że mamy potwierdzone oficjalne informacje o dwóch osobach zarażonych w powiecie mikołowskim. Liczba osób objętych kwarantanną utrzymuje się na stałym poziomie. Wiele osób kończy tę izolację, natomiast przybywają następne, przeważnie wracające z zagranicy. Mam w tym trudnym okresie taki apel do nas wszystkich, abyśmy sobie wzajemnie pomagali. Właściciele galerii handlowych jakoś sobie poradzą. Właściciele drobnych sklepików, yy, sklepów wędliniarskich, piekarni mają trudniej, ale nam pomagają, bo mają otwarte te punkty. A mimo to spotykają się czasami z agresją niektórych z nas, że ktoś musi poczekać pięć minut dłużej, że nie można wejść dwie czy trzy osoby naraz do sklepu. Szanowni Państwo, szanujmy się nawzajem. To oni narażają się najbardziej. Pomagajmy im, pomagajmy sobie, bądźmy dla siebie życzliwi. Dziękuję.